Witam wszystkich. To będzie taka wskazówka, taka ciekawostka bardziej niż tutorial. No i chciałem tylko powiedzieć, w jaki sposób na przykład możemy sobie tutaj włączyć ten taki panel po prawej, bo normalnie on nie jest włączony, a zawsze może nam jakoś przyspieszyć pracę, żeby nie trzeba było szukać zawsze tutaj modyfikatorów z tej listy. Więc aby go włączyć, trzeba, było, trzeba kliknąć gdzieś, o tutaj, ja dobrze myślę, o tutaj, w miejscu właśnie na ten modifier list i tu jest show buttons. Jak to odhaczymy, to nie ma tego i normalnie nie ma. Więc trzeba włączyć, pojawia się. No i mm, aby sobie ustawić te przyciski, trzeba wziąć prawy przycisk i tu jest Configure Modifier Sets. No i włączamy. No i tutaj to już jest wszystko raczej logicznie. Ustawiam sobie, ile chcemy tych przycisków. I musimy tutaj znaleźć po lewej te, które nas interesują i po prostu trzeba poprzeciągać i upuścić jak chcemy. No i po kliknięciu OK mamy tutaj już przyciski. I teraz jeśli chcemy dodać modyfikator Edit Poly, po prostu klikamy i w ekspresowym tempie się przypisuje, nie trzeba go szukać wtedy z listy. Więc to taka ciekawostka, może Wam się do czegoś przyda.